Hej, tu Rito, witajcie w pierwszym odcinku nowej serii. Będzie ona dotyczyła inwestycji, a mianowicie przedmiotów, które uważam, że na przestrzeni czasu zdrożeją. Co wcześniej podany okres, e, będzie wrzucany odcinek z podsumowania zysków bądź strat. Zaczynając dzisiejszy film, pokażę wam skiny, które już zdążyłem kupić. Zapraszam was do oglądania. Wczoraj weszła nowa aktualizacja, a mianowicie dodali różne nowe skiny do noży i broni. Prócz tej ważnej informacji twórcy poinformowali nas również o interesującej ciekawostce, a mianowicie operacja Wildfire kończy się już za niecały miesiąc, co oznacza, że pewne przedmioty nie będą już dropić przez pewien okres czasu, więc ich ilość na rynku się zmniejszy. Dlatego moim wyborem na ten miesiąc między innymi jest A W P Medusa. Zainwestowałem w wersję Field Tested, lecz ma bardzo dobry float, a mianowicie zero dziewiętnaście. Uważam, że większość handlarzy będzie na nią stać. Sam zapłaciłem za nią wartość między sto czterdzieści a sto pięćdziesiąt pięć kluczy. Liczę, że do połowy lipca jej wartość podskoczy do około dwustu trzydziestu, a może nawet dwustu czterdziestu kluczy. Z racji tego, że może ktoś będzie miał podobne intencje z inwestycjami jak ja, to już wystawiłem ją za tak obecnie wysoką cenę na C S G O Lounge. Osobiście wątpię, że przez najbliższe dwa tygodnie ktoś nawet będzie raczył negocjować tak zawyższony buyout. Następną inwestycją jest również A W P. Jest to A W P, tym razem Dragon Lore. Na takiej samej zasadzie jak Medusa, przestanie ona wypadać po grach, y, po zakończeniu operacji. Ta również ma wyjątkowo dobry float, dokładnie mówiąc zero czterdzieści osiem. Niestety jest Battle Scarred. Myślałem nad kupnem Factory New bądź Minimal Wear, lecz uznałem, że ta ma największy rynek zbytu, tuż po fabrycznie nowej. A przepaść między nimi to prawie pięćset kluczy. Zapłaciłem za nią osobiście około stu dziewięćdziesięciu pięciu. Liczę, że do końca lipca osiągnie ona cenę dwustu pięćdziesięciu kluczy. Również zostawiłem ją na C S G O Lounge z tak zawyższoną ceną. Podsumowując, do zarobienia mamy około stu pięćdziesięciu kluczy, gdzie za taką cenę jesteśmy w stanie kupić broń za czterysta bądź czterysta dwadzieścia euro, więc tyle będziemy na plus. Zapraszam do komentowania i pisania, co sądzicie o tej serii. Jeżeli podoba się wam ona, to nie zapomnijcie o łapce w górze. Widzimy się w następnym odcinku, gdzie otworzę sporą ilość najnowszych gamma case'ów. Obecnie czekam, aż zejdą one do ceny dwóch, max trzech euro, żeby je masowo kupić. Do zobaczenia, cześć!